Witam kochani, dzisiaj będę piekła biszkopt z przepisu teściowej. Będzie z 5 jajek. Osobno są żółtka, osobno białka. Do białek daję szczyptę soli, chciałam cukru dać. Szczyptę soli i za chwilę zacznę je ubijać, ale powiem Wam, co jeszcze będę potrzebowała. 100 gramów mąki, 3 łyżki soku z cytryny, łyżeczkę proszku do pieczenia i 100 gramów cukru. Zaczynamy od ubijania białek. Zaczynamy dosypywać pomalutku cukier. Tak po troszeczkę i ubijamy. Białka nasze są ubite. Teraz zajmiemy się żółtkami. Do żółtek dajemy 3 łyżki soku z cytryny. Wszystko dobrze wymieszamy. I dodajemy łyżeczkę proszku do pieczenia. Tylko to już na sam koniec i szybko będziemy dodawać, bo to zacznie buzować nam zaraz. Muszę dobrze wymieszać. Widzisz, jak się zaraz powiększa.
Mhm.
Voilà. I wlewamy. Malutkim, takim na małych obrotach wlewamy. Uciekłoby z miski, wiesz? Tak rosło ładnie.
Piękny kolor to ma.
Tak, właśnie piękny, bo ten biszkopt ma taki ładny kolor. No muszę to wyskrobać. To szkoda, troszkę zostało właśnie. No i tylko chwilkę wymieszamy i zaraz dodamy mąkę. Wszystko się ładnie wymieszało, dodajemy tak pomalutku teraz mąkę. I wyrobię troszkę ręcznie. Potrzepać sobie. Mąka trochę jeszcze wyjmuję. I wszystko dobrze wymieszam jeszcze sobie. Pozbieram w koło jeszcze mąkę, czasami na spodzie właśnie lubi jeszcze się zgromadzić. Tak delikatnie wymieszamy i przełożymy do tortownicy. Tortownicę wysmarowaliśmy, znaczy nie wysmarowaliśmy, wyłożyliśmy papierkiem do pieczenia, nie smarujemy tortownicy. I przekładamy naszą masę.
Piekarnik nagrzany na 175 stopni i będziemy tak piekli między 40 a 45 minut. Do suchego patyczka. Puszysta, pięknie wygląda. Tylko wyrównam delikatnie i do pieca. I do pieca. Kochani, ciasto gotowe, znaczy nasz biszkopt. I tak jak zawsze ja robię, przekręcam i zostawiam do całkowitego przestygnięcia, tak na godzinkę. Kochani, nasz biszkopt przestygł, delikatnie obcinam. Koło tak właśnie muszę ponacinać, żeby go wyjąć z tej formy. O tak. Wyjmujemy. To jeszcze będziemy potrzebować. Będzie troszkę tutaj nasypało. Wezmę sobie teraz pergamin. Przekręcam go. I odklejamy papierek. Piękny, ale ja go z powrotem daję na tą stronę. I teraz go musimy przekroić na pół. Zaraz i kroimy na pół. Śliska nie szkodzi, będę sobie przekręcała. Razem z papierkiem.
A, może i łatwiej.
Przekrojony. Przekładamy. Pycha. Teraz go delikatnie nasączę, ale tylko troszkę. Woda, cytryna i odrobinę cukru. Cytryny nie za dużo, bo cytryna była dodana właśnie do biszkoptu. Tak tylko odrobinę go nasączę. I sobie poczeka, a ja zabieram się za ubijanie śmietanki. Wystarczy. A tutaj mam ubitą śmietanę, do której dodałam 2 łyżki cukru, pudru oczywiście. A troszkę zostawię sobie na górę tej śmietanki.
I rozkładamy. Tutaj, kochani, mam truskawki, które teraz położę troszeczkę sobie na tą bitą śmietanę. Tak troszkę porozkładam, bo resztę też potrzebuję jeszcze na górę. Ja troszeczkę dam do środka. I jeżynki. A pomiędzy jeszcze posypię troszkę jagódek. Jagódki są mrożone, ale to nie szkodzi. Tak odrobinę. Nakładam właśnie teraz górę. I teraz już mam nałożoną tą górę. To zakładam tam obręcz właśnie tortownicy i zamykam. Dajemy jeszcze na górę resztę śmietanki, ta co nam została. Rozsmarujemy po całej powierzchni. I teraz układamy na górę owoce, czyli truskawki. Zaczniemy od truskawek. Tak sobie w kółko poukładam truskaweczki. Teraz jeżynki. Też w kółeczko. No i zostało mi jeszcze truskawek. To jeszcze poukładamy sobie w koło teraz truskaweczki. I teraz trochę jagódek. I nawet możemy sobie tak powkładam sobie pomiędzy. No i kochani, ostatnia jagódka. Ciasto przykrywamy, wkładamy do lodówki i czekamy, aż zastygnie nam galaretka. Kochani, a tutaj mam galaretkę jagódkową. Stężała troszeczkę. Teraz polewamy nasze ciasto.
Tak, polewamy, polewamy. Właśnie akurat jest odpowiednia gęstość. Tak, fajnie zastygnie. Wszędzie rozprowadzę. I teraz do lodówki na dobre parę godzin. U nas to będzie jutro. Także spotkamy się za chwilę, jak nam to wszystko zastygnie. Wkładamy do lodówki. Pięknie. Przykrywamy, żeby nie złapało jakichś niepotrzebnych zapachów. Okej, teraz kroimy nasze ciasto. Próbujemy dnia następnego. I jak nam wyszło?
Pięknie wygląda.
Pięknie. Patrzcie, jaki pyszny torcik. No ale wypada spróbować, prawda?
No, próbuj.
No chociaż tak dziubnę kawałeczek.
Ładnie wygląda. A jak pachnie ładnie.
A jak smakuje? Pycha. Smacznego, kochani, do następnego. Pycha.
Dziękujemy za oglądanie. Trzymajcie się.